Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, a to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, siedemnastego października. Dziś wspomnienie świętej Małgorzaty Marii Alacoque, dziewicy, święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest walka z grzechem. Teraz zapraszam na sprawki. Watykan. We wtorek ósmego października w sali Kurii Generalnej Domu Jezuitów w Rzymie odbyła się dyskusja na temat synodalności. Poprowadził ją znany aktywista na rzecz ruchu L G B T Q i wszystkie inne literki, amerykański jezuita ojciec James Martin. W panelu zatytułowanym Jakie są doświadczenia katolików L G B T Q wzięli udział uczestnicy trwającego właśnie synodu o synodalności, w tym kardynałowie. Wysłuchali oni świadectw katolików L G B T Q, także tych, którzy pozostają w jednopłciowych małżeństwach. To ostatnie oczywiście należy wziąć w cudzysłów. Stolicę Apostolską reprezentował członek, o ironio, papieskiej Komisji do Spraw Ochrony Nieletnich, jawny homoseksualista, Chilijczyk pan Juan Carlos Cruz. Z kolei kardynał Stephen Chow z Hongkongu, również jezuita i uczestnik synodu, wygłosił następującą modlitwę. O Duchu Święty, ześlij nam swoje przewodnie światło prawdy, aby nasza ignorancja i uprzedzenia mogły stopnieć dzięki temu synodalnemu spotkaniu, a w naszym Kościele mógł narodzić się nowy poranek naznaczony wzajemnym szacunkiem i empatycznym zrozumieniem dla naszych sióstr i braci L G B T Q plus, a także dla nas samych i całego naszego Kościoła. Holandia. Pracownik Muzeum Sztuki Współczesnej L A M w miejscowości Lisse przypadkowo wyrzucił do kosza dzieło sztuki, myśląc, że to śmieci. Chodzi o instalację autorstwa francuskiego artysty pana Aleksandra Laveta, zatytułowaną Wszystkie dobre chwile, które razem spędziliśmy. Owo dzieło sztuki składa się z dwóch pustych puszek po piwie. Pracujący w muzeum mechanik zobaczył dwie puszki w windzie. W Muzeum L A M dzieła sztuki są często pozostawiane w nietypowych miejscach, stąd ekspozycja w windzie. Jak tłumaczy dyrektor muzeum pani Sietske van Zente, nasza sztuka zachęca zwiedzających do spojrzenia na codzienne przedmioty w nowym świetle. Wystawiając dzieła sztuki w nieoczekiwanych miejscach, wzmacniamy to doświadczenie i utrzymujemy zwiedzających w napięciu. Dzieło sztuki zostało ostatecznie znalezione w tym najwłaściwszym miejscu dla wielu dzieł tak zwanej sztuki współczesnej, czyli śmietniku.
Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. Dziś obchodzimy wspomnienie świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Urodziła się ona dwudziestego drugiego lipca tysiąc sześćset czterdziestego siódmego roku we Francji, na terenie dawnego księstwa Burgundii. Gdy miała cztery lata, złożyła ślub czystości. W wieku lat dwudziestu czterech wstąpiła do klasztoru sióstr Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, czyli Wizytek. Kilka lat później Małgorzata doznała objawień, w których Pan Jezus przedstawił jej swoje najświętsze serce. Zbawiciel żądał od Małgorzaty, by przyjmowała często komunię świętą, przede wszystkim w pierwsze piątki miesiąca. Polecił jej też propagowanie nabożeństwa ku czci męki Pana Jezusa w Ogrójcu, dziś znane jako Godzina Święta. Dzięki Małgorzacie Kościół przyjął nabożeństwo dziewięciu pierwszych piątków miesiąca, podczas których przyjmuje się komunię świętą wynagradzającą. Pomimo początkowego sprzeciwu przełożonych, jeden z klasztorów zakonu wizytek przyjął nazwę ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa, a w siedemnastym wieku kult rozszerzył się na cały Kościół. Święta Małgorzata Maria Alacoque zmarła siedemnastego października tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku w wieku czterdziestu trzech lat. Beatyfikował ją papież Pius dziewiąty w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym, a kanonizował papież Benedykt piętnasty w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Meksyk. Pierwszego października zaprzysiężona została nowa prezydent Meksyku, należąca do narodu na Z z kropką, o typowo latynoamerykańsko brzmiącym nazwisku, pani Claudia Sheinbaum. Jednym z elementów inauguracji prezydentury był półgodzinny rytuał oczyszczenia, odprawiony przez kilka szamanek w strojach tubylczych. Niejako wprowadziły one nową głowę państwa na urząd za pomocą indiańskich zaklęć, okadzeń i gestów. Jedna z szamanek powiedziała: przywołujemy bóstwa, boginie oraz inne istoty i duchy boskie zamieszkujące to miejsce. Prosimy o życie, oświecenie i mądrość dla pani prezydent. Polecamy ją naszym afrykańskim przodkom. Do pogańskich rytuałów odniósł się osiemdziesięcioczteroletni kardynał Felipe Arizmendi, emerytowany biskup San Cristobal de las Casas. Jak stwierdził, był to symboliczny akt długu wobec ludów pierwotnych oraz dowartościowanie i uznanie ich praw także w naszym ustawodawstwie. Biskup Arizmendi pochwalił też nową panią prezydent za to, że chce pochylić się nad problemem rasizmu oraz marginalizacji tubylczych kobiet.
Słowacja. Pełnomocnik rządu do spraw dochodzenia w sprawie modnej cztery lata temu choroby pan Peter Kotlar przedstawił raport dotyczący polityki poprzednich słowackich władz. Podczas prezentacji raportu powiedział: najpoważniejszą konsekwencją całej wymyślonej operacji zwanej, i tu pada nazwa choroby, jest narażenie zdrowia ludzkiego i potwierdzenie naiwności światowej populacji, która podświadomie się podporządkowuje. Pan Kotlar wezwał także do zakazania eksperymentalnych preparatów M R N A, które uznał za niebezpieczne dla ludzkiego zdrowia. Z opinią pełnomocnika zgodził się szef słowackiego rządu, pan Robert Fico. W nagraniu opublikowanym na swoim profilu na Facebooku powiedział: wszyscy wiecie, że osobiście zawsze byłem przeciwny eksperymentalnym i tutaj nasze zamienne określenie kryzysom klimatycznym w ramie. Polska. Pani Maria Kubisa, radna Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego z ramienia Koalicji Obywatelskiej, chce zakazać spowiedzi dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Jak mówi w rozmowie, a jakżeby inaczej, z Gazetą Wyborczą, skończmy z wyrządzaniem dzieciom krzywdy. Spowiedź to przemoc psychiczna, to trauma dla dziecka. Według pani Kubisy spowiednicy nie mają odpowiedniego przygotowania psychologicznego, więc pytając dzieci i młodzież o ich grzechy, mogą się posunąć do nadużyć. Dla dziecka stresująca ma być sytuacja, gdy idzie ono do obcego mężczyzny, klęczy przed konfesjonałem i musi wyrecytować swoje grzechy, a spowiednik, przebywając z dzieckiem sam na sam, może wyrządzić mu krzywdę. Pani Maria Kubisa jest ginekologiem. Toczy się przeciwko niej postępowanie o nielegalne składanie ofiar Molochowi. Wszystko zatem wydaje się układać w logiczną całość. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według sumy teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część trzecia. Jezus Chrystus. Droga powrotu człowieka do Boga. Kontynuacja punktu czterdziestego ósmego. O miejscu tych, którzy nie są sądzeni. Otchłań. Czy dusze tych dzieci zmarłych bez chrztu znają tajemnicę odkupienia? Z całą pewnością znają, jednakże ta znajomość jest niejako zewnętrzna. Czy można powiedzieć, że te dusze mają światło wiary? Nie, nie można powiedzieć, że te dusze mają światło wiary, dlatego że to zewnętrzne i nadprzyrodzone światło wydoskonala umysł i pozwala mu przeniknąć w pewnym sensie do tego, co jest głębokie w objawionych tajemnicach i jakby zakosztować porządku nadprzyrodzonego, co niesie ze sobą pojawienie się skutecznego pragnienia tych tajemnic. Zatem dzieci te zaznają go jedynie zewnętrznie.
jak ci, którzy nie mogą zaprzeczyć prawdzie tajemnic Bożych potwierdzonych przez Boga, ale którzy nie są wcale skłonni ulec poruszeniu łaski i przylgnąć w sposób nadprzyrodzony do tych tajemnic i są z tego powodu w stanie radykalnej niemożności przeniknięcia ich zasadniczego sensu. Czy jest to zatem jakby rodzaj zimnego światła zewnętrznego, które powoduje, że poznają tajemnicę wiary? Tak, jest to światło, które nie jest ani światłem buntu, jak to jest w przypadku potępionych w piekle, ani światłem gorliwego przylgnięcia rodzącego nadzieję i miłość, jak to jest w przypadku sprawiedliwych na ziemi, ani tym bardziej upojnym światłem wizji, jak w przypadku wybranych w niebie. Jest to światło jakby zgaszone, jeśli brać pod uwagę porządek nadprzyrodzony, które nie jest ani światłem życia, ani światłem śmierci, w takim sensie, w jakim jest ono takim dla potępionych. Jest to światło pozbawione nadziei, które jednak nie rodzi wyrzutów sumienia, ani nawet żalu, a które jedynie powoduje, że mają świadomość nieskończonego dobra, będącego jednak na zawsze dla nich nieosiągalnym. Nie wiąże się to zatem dla nich z płaczem i zgrzytaniem zębów, jak to jest w przypadku dusz potępionych w piekle. Wprost przeciwnie, jest tam bowiem wielka radość, wiążąca się z myślą o dobrach należących do porządku naturalnego, które dzieci przecież otrzymały od Boga i które także później otrzymają w momencie, gdy nastąpi ich zmartwychwstanie. Czy obok otchłani, w której znajdują się dusze dzieci zmarłych bez chrztu, jest jeszcze jakaś inna otchłań, o której mowa w nauczaniu Kościoła? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Ponownie Polska. Przedstawiciele nowo utworzonego Collegium Medicum Katolickiego Uniwersytetu Medycznego zapowiedzieli włączenie do programu nauczania zapłodnienia in vitro oraz składania ofiar Molochowi. Jak powiedział w programie portalu Rynek Zdrowia Miodowa piętnaście prorektor Wydziału do Spraw Klinicznych i Rozwoju Badań Medycznych profesor Michał Zembala, jeżeli Katolicki Uniwersytet bierze na siebie odpowiedzialność i ciężar kształcenia lekarza, to musi w równym stopniu pokazać dokonania, wiedzę i doświadczenie współczesnej medycyny w takich obszarach, które dla Kościoła bywają trudne, takich jak wspomaganie rozrodu, in vitro czy terapia uporczywa. Wszyscy mówimy o medycynie jako całości. Jesteśmy przede wszystkim lekarzami, więc kształcąc, musimy mówić o tym wszystkim. O wszystkich elementach związanych z rozrodem, wspomaganiem rozrodu, planowania rodziny. Wszystkiego powinniśmy uczyć zgodnie ze współcześnie obowiązującym standardem i wiedzą. Być może warto o tym pamiętać, gdy następnym razem w kościołach będzie zbierana taca na K U L.
I jeszcze raz Polska. czwartego października, w dniu świętego Franciszka z Asyżu, w parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Puławach odbyła się msza dla zwierząt. Proboszcz parafii ksiądz pułkownik Stanisław Gulak zaprosił tego dnia do kościoła parafian wraz ze swoimi pupilami. Sam przyprowadził do świątyni kilka zwierząt. Podczas mszy ksiądz pułkownik Gulak stwierdził: obdarowujemy miłością, modlitwą i błogosławieństwem tych, którzy towarzyszą nam na co dzień. Jak powiedział święty Franciszek, to są nasi mniejsi bracia. Dostajemy od nich dużo miłości i tą miłością to my mamy się dzielić z naszymi stworzeniami. To już druga taka inicjatywa w tej parafii. Mszę ze zwierzętami ksiądz proboszcz zorganizował również rok temu. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Mój drogi słuchaczu, przypominam, że oczywiście nie jestem duszpasterzem, a temat grzechu podejmuję z powodu kilku dyskusji internetowych na temat tak zwanej religijności lękowej. W modernizmie temat grzechu przedstawiany jest bardzo zwodniczo. Natomiast osoby, którym zwraca się na to uwagę, argumentują, że to co, mamy teraz mieć wszyscy obsesję grzechu? Czy nie lepiej skupić się na tym, co dobre? I oczywiście tak. Oto moja rozprawka. Grzech to sprawa niezwykle poważna, której skutków dla naszej duszy i jej zbawienia nie wolno nigdy lekceważyć i z którą należy bezkompromisowo walczyć. Jeżeli popełnimy grzech, szczególnie grzech ciężki, w spowiedzi świętej podejmujemy mocne postanowienie poprawy. Co to jednak w praktyce oznacza? Czy do końca życia mamy żyć w napięciu? Zrobię to, czy tego nie zrobię? Że mam cały czas napinać swoją wątłą wolę, by walczyć z jakimś grzesznym apetytem, który będzie mówił zrób to, zrób to, a ja będę stawiał opór siłą swojego mocnego postanowienia poprawy. Nie wygląda na to, żeby los ludzki miał być aż tak straszny. Z tego co rozumiem, w krótkiej perspektywie tak właśnie ma to wyglądać. Muszę walczyć z grzechem, czyli ze złym czynem i użyć rozumu do wyeliminowania możliwie w największym zakresie okazji do popełniania tego grzechu. Ale w dłuższej perspektywie, oprócz walki z samym grzechem, wysiłki swoje należy kierować na walkę z apetytem na grzech. Ten apetyt na grzech, skłonność do niego nazywa się wadą. Właściwym, aktualnym złem jest grzech, ale złem jest też to, co grzech poprzedza, czyli nasza skłonność do grzechu, nasza wada. Jest złem, ponieważ do grzechu prowadzi. Grzech to jakby efekt końcowy, wada to element pośredni. Podjęcie mocnego postanowienia poprawy jest więc nie tylko postanowieniem unikania efektu końcowego, ale też postanowieniem pracy nad złymi skłonnościami, czyli właśnie wadami.
Walka z wadami. Czy to brzmi pięknie? Nieszczególnie. I można to ująć w sposób piękniejszy. Walka z wadami to inaczej kształtowanie w sobie cnót. Jakie to cnoty? Trzy cnoty boskie, teologalne, przez świętego Tomasza zwane wlanymi. Są to wiara, nadzieja i miłość. Cztery cnoty kardynalne to roztropność, sprawiedliwość, umiarkowanie i męstwo. Natomiast siedem cnót głównych to pokora, hojność, czystość, miłość, umiarkowanie, cierpliwość, gorliwość i pracowitość. Żeby był czas na pracę nad tymi cnotami. Jaka to musi być słodycz, gdy postępujemy w cnotach. A to automatycznie oznacza też zmniejszanie się korespondującej wady, a zatem naszego apetytu na grzech. Wady skutkują pragnieniami nieuporządkowanymi, cnoty pragnieniami uporządkowanymi. Kształtowanie cnót to porządkowanie siebie. Może to być momentami bardzo ciężka praca, bo choć nie powinno się, nawet chyba powiedziałbym swoimi słowami, że nie wolno podejmować tej pracy o własnych siłach i koniecznie należy uciekać się po pomoc do Najświętszej Maryi Panny oraz świętych, to bez naszego wytężonego trudu sprawa też się nie powiedzie. Podejmujmy więc trud nad kształtowaniem cnót. Wtedy chyba nie będzie miejsca na tak zwaną religijność lękową. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci powodzenia i odwagi. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i uwaga, przez kilkanaście dni powtarzałem, że dopiero podam termin kolejnej mszy świętej tradycyjnej w październiku. Tymczasem została ona już odprawiona trzynastego października, czyli w ostatnią niedzielę. Mój błąd. Kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy zostanie odprawiona siedemnastego listopada. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święta Małgorzato Mario Alacoque, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.